Grażyna Konopka, jestem prezesem Stowarzyszenia Zespołu Regionalnego Wisieloki, koordynatorka projektu Hazacka Akademia Wisieloków, dofinansowana z Narodowego Centrum Kultury w ramach projektu Kultura Interwencje dwa tysiące dwadzieścia. Zajęcia rozpoczęły się w lipcu, a zakończyliśmy w październiku. Warsztaty haftów hazackich, przyśpiewek, tańców, obrzędów, zwyczajów z naszego regionu. Zajęcia odbywały się na terenie powiatu rawickiego, gminy Rawicz, na wsiach hazackich. Patronat objęła Gazeta Rawicka. W zajęciach brały udział dzieci, młodzież, rodzice, dziadkowie, jako nośniki wiedzy o tym regionie, jak również zależało nam, aby tą wiedzę poszerzyć i ten piękny nasz region hazacki jeszcze w większym wymiarze przedstawić.
A ja sobie podrygą, podrygą, podrygą z kowolową Jadwigą, Jadwigą Benz. Razem tak podrygali, drygali, drygali, oż wyduny zerwali, zerwali Benz.